Prawo, które było zaproponowane 3,5 roku temu, dzisiaj powinno zostać skorygowane. I uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce. Podobnie z ochroną zdrowia, szanowni państwo. Obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy. Na to także nie ma, drodzy państwo, mojej zgody. W tym projekcie ustawy proponuję także nowe rozwiązania, drodzy państwo, odnoszące się do nadawania obywatelstwa. Uznaję, że proces przyznawania obywatelstwa powinien zostać wydłużony z 3 do 10 lat. I Polska po pierwsze Polacy to nie tylko wyborcze hasło, ale uznaję, że powinniśmy doprowadzić tutaj do rodzaju sprawiedliwości społecznej.